Halo, halo, dzień dobry wszystkim, moi drodzy. Parę słów w drodze, którą właśnie przebywam. Kochani, nie będę mówił o żadnym wersecie ani żadnym fragment z Biblii. Chciałbym się tylko podzielić jedną rzeczą, mianowicie tym, w jaki sposób czytamy Biblię. Czy sięgamy po Biblię i jemy z drzewa poznania dobra i zła, czy też jemy z drzewa życia. Wiecie, dlaczego mi to przyszło na myśl? Ponieważ jakiś czas temu na moim profilu na Facebooku napisałem, czy tam wyrecytowałem wiersz, w którym było między innymi to, że to był taki, wiecie, humorystyczny wiersz, no ale tam ktoś tam miał ból żopy o to, bo tam było, że być może Stalin jest w niebie, nie? Oczywiście to jest, wiecie, ja nie wiem, gdzie on jest, <laughs> ale nie możemy wykluczyć, że Józef Stalin albo inni zbrodniarze nie trafili do nieba, ponieważ nie wiemy, czy ich serce nie spokutowało, na przykład przed samą śmiercią, zrezygnowało ze swojej samosprawiedliwości i uznało Jezusa jako Pana i Zbawiciela, ponieważ na przykład nagle dostali olśnienia, że narobili takiego bigosu na świecie, że po prostu jesteśmy zgubieni i nikt nie mówi, że jest to niemożliwe, ponieważ mamy świetny przykład. Czekajcie, gdzie ja mam iść? Tu czy tam? Tam. Ponieważ mamy świetny przykład łotra na krzyżu, moim zdaniem. Łotry, kto kończył na krzyżu? No najgorsi z wyrole. No oczywiście Pan Jezus został tak potraktowany, co nie znaczy oczywiście, że nim był, ale dwóch łotrów po bokach już tak. I teraz, kochani, i wiemy wszyscy, że łotr został zbawiony tylko i wyłącznie na podstawie łaski Pana Jezusa, a facet, no właściwie nic dobrego nie zrobił, no już znana historia każdemu. I teraz tak, kochani, i oczywiście ktoś tam się przyczepił, że jak taki zbrodniarz mógłby trafić do nieba i tak dalej, i tak dalej, bo przecież narobił tyle zła. Kochani, ale my nie, bo przecież czytając Biblię widzimy, co się Bogu podoba, co się nie podoba. Koniec końców tak naprawdę to wszystko ma zaprowadzić człowieka do poznania Jezusa Chrystusa i do tego, aby człowiek zrezygnował z własnej samosprawiedliwości i żeby po prostu uznał Chrystusa, Jezusa jako swojego Zbawiciela. I teraz tak, jeśli czytamy Biblię w sposób, że to jest złe, a to jest niedobre, to znaczy, że czytamy z poznania, że korzystamy z drzewa poznania dobra i zła. I teraz oczywiście osoby, które czytają w ten sposób Biblię, będą zarzucać, iż ty namawiasz do grzechu, bo przecież to jest złe, to jest fe, a to nie jest fe.
Skręć w prawo.
A to dobre, a to niedobre. I tak dalej, i tak dalej, nie? Więc zawsze będzie skupienie na sobie i na swojej własnej moralności, a przy okazji staraniach, aby Pana Boga zadowolić.
A Pana Boga zadowolić się nie da. <laughs> To znaczy, kochani, w jakim względzie? W takim, że On już umiłował cały świat, taki jaki jest, bo wie, że jest upadły. To Jezus na krzyżu jednał świat ze sobą, a nie nasze jakieś starania, wysiłki. To Jezus jest sprawcą w ogóle twojego nawrócenia, a nie, że ty sam z siebie go poznałeś, ponieważ najpierw musi ci się On objawić, taka jest prawda. Więc śmiało można powiedzieć, że to Bóg jest sprawcą wiary. I kurczę, czy ja dobrze idę? Chyba tak. I teraz, moi drodzy, i teraz oczywiście, kurde, trochę gubię wątki, sorry, przepraszam was, dawno nie nagrywałem, ale jeśli, no jak teren prywatny? Nie, przechodzę. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, kochani, i jeśli będziemy czytać Biblię w sposób, że będziemy czerpać z poznania dobra i zła, to tak naprawdę nie czerpiemy wtedy z Jezusa. A my mamy być ukierunkowani na Niego i na Jego łaskę i na to, co On zrobił, a nie na nasze starania. I te pytania, a więc co, można grzeszyć, bo Pan Jezus wziął nasze grzechy na krzyż. A ty w ogóle chcesz grzeszyć, jak Go znasz? A jak upadniesz, to co wtedy? No, chcesz mi powiedzieć, że nie upadasz, albo nie masz głupich myśli, albo w ogóle co jest grzechem dla takiego człowieka, wiecie, kochani, no. Oni widzą pijaków na ulicy, albo nie wiem, takiego, co nie wiem, pali papierosa, a oni uznają, wiecie, co jest grzechem, co nie jest, bo na przykład ich gniew albo pogarda do tych ludzi w sercu już dla nich nie jest grzechem, nie? Oni to uznają za, nie wiem, za jakiś święty gniew. A to jest nieprawda, nie? Chyba wiemy, z kim bratał się Pan Jezus, jak chodził po ziemi. Chorzy potrzebują lekarza, a nie zdrowi, nie? Pan Jezus nie miał problemu, żeby rozmawiać z prostytutkami, z celnikami, nie wiem, pewnie ze złodziejami i tak dalej, no. Z każdym elementem. Niech to nas nie zwiedzie, że my jesteśmy w jakikolwiek sposób lepsi od tych ludzi, jeśli chodzi o, wiecie, o osiąganie boskości. To znaczy stanu, kiedy chodzi mi generalnie o otrzymaniu życia wiecznego. Bo każdy jest na tych samych warunkach i zbawia nas tylko i wyłącznie Jezus Chrystus, a czytanie Biblii powinno nas naprowadzać na to, a nie na naszą moralność i na nasze starania i na udowadnianiu, jacy to jesteśmy super, bo super to jest tylko Jezus Chrystus. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Aha, jeśli coś tylko jedno, tylko i wyłącznie taka postawa sprawia, że nie jesteś na sobie skupiony, I dobre rzeczy, które czynisz, tak naprawdę dzieją się z Jego miłości, a nie dla zdobycia Jego miłości. Bo, sorry, ale te drugie jest hipokryzją. Pozdrawiam serdecznie. Elo!